Español.
I wchodzę na most na Tybrze. Przede mną zamek Anioła. I przepiękny widok na Watykan. Słuchajcie, turystów nie za dużo, ale ja dzisiaj próbowałem się dostać, bo dzisiaj jest niedziela, na bezpłatne zwiedzanie do Zamku Anioła. Niestety to tak długo się czeka, że ho, ho, ho. I dlatego wybrałem opcję taką, żeby pójść przede wszystkim na Conciliazione i przed Bazylikę. Znaleźć sobie fajne miejsce. Jakie refleksje? No przede wszystkim słuchajcie tak. Z tego, co mówi pan Leszek, mój znajomy, który od 30 lat handluje na Campo de Fiori, zawsze zwraca na to mi uwagę, 100 tysięcy Polaków, którzy mieszkało w Rzymie w czasach, kiedy był papież Jan Paweł II, sprawował swój urząd, zostało 15 tysięcy. Są bardziej scementowani. Oczywiście są osoby niezbyt mile widziane tutaj. Dzisiaj sam przy stacji metra Ottaviano spotkałem czterech żuli z Polski. Trochę taki ząg jest, kiedy jesteś w Rzymie, właściwie tuż przy Watykanie i nagle spotykasz naszych rodaków jako żuli. No chyba tak już to jest, że staliśmy się częścią Europy, również tej Europy, tych ludzi zagubionych. No jeżeli to są ludzie zagubieni, gdzieś tam sfrustrowani, to pół biedy, ale jeżeli to są nieroby i złodzieje, to już jest gorzej. Zresztą tak samo to postrzegają Włosi. Jeżeli to są ludzie, którzy tu przyjechali pracować, są kreatywni jak najbardziej, są mile widziani. Natomiast Ci wszyscy, którzy są nierobami i liczą się, że na plecach innych będą wozić się, no to nie są mile widziani. I to jest, słuchajcie, zrozumiałe, tak? No taka jest prawda. A to jest kolejka do Zamku Anioła. Kiedy ja tutaj przyszedłem, to kolejka była do początku murów, teraz się wydłużyła. Kiedy byłem na Conciliazione, to było tam z 10-15 ludzi, a teraz się zrobiło mrowie. Powiem tak, pierwszy raz przyjechałem, w ogóle wyjechałem za granicę w przedni pogrzebu papieża. Wtedy błyskawiczna akcja harcerzy z całej Polski. Ja miałem 15 minut na podjęcie decyzji. Pracowałem w zakładzie karnym. Szybka akcja z harcerzami z Koronowa i przyjechaliśmy tutaj. Stwierdziło się, że do Rzymu przyjechało 3 miliony Polaków. Ilu ich było, to nie wiem, ale wiem, że wtedy Włosi zrobili poważny błąd, ponieważ zablokowali te mosty. Nie mogliśmy przejść. Zrobiło się tak, że człowiek miał zapaść, zawał serca, nie wiem, nikt mu nie mógł udzielić pomocy. Harcerze koronowscy stworzyli klin składający się z 80, może 100 harcerzy, skautów z różnych organizacji polskich i doprowadziliśmy do tego, że karetka przyjechała. A potem weszliśmy tutaj, tym bocznym wejściem, bo myśmy tym drugim mostem wchodzili. No i tutaj był ścisk straszny. Pani, aktorki pani Anna Seniuk i Ewa Dałkowska razem z nami stłoczone. W pewnym momencie mówimy, dajemy sobie spokój. Łukasz przybył, mówi, wycofujemy się, druhu. I wycofaliśmy się. Myśmy podeszli, słuchajcie, tutaj pod te pinie. Tam sobie usiedliśmy. I nagle, tuż przed rozpoczęciem uroczystości, Łukasz przeszedł aż do placu Świętego Piotra, przybiega i mówi: druhu, jest miejsce, ZHR trzyma tutaj bramki takie z wodą i możemy przebiec. No i słuchajcie, przebiegliśmy to. Dobiegliśmy do placu Świętego Piotra i ja uroczystości pogrzebowe Oglądałem, uczestniczyłem w nich na samym Placu Świętego Piotra. Uczestniczyłem w tym wspólnym odśpiewaniu barki przez wszystkie organizacje skautowe. Też krzyczałem Santo Subito. Wtedy byliśmy przez sekundę wszyscy zjednoczeni. Pamiętacie tamten czas? Kibole się godzili z najbardziej zwaśnionych klubów. Wszyscy wrogowie sobie ręce podawali. No ale niestety to było tylko na chwilę. No bo to chyba takie nasze polskie, że są momenty, kiedy się mobilizujemy i ta solidarność nasza jest wielka, a potem... No i znowu musimy się pokłócić, tak? Pewno coś tak jest. Teraz szukam moich przyjaciół. Tutaj, gdzie jesteśmy teraz, stanowiska telewizji. W czasie tamtych uroczystości stanowiska telewizji były na samym Placu Świętego Piotra. Myśmy stali tuż przy tych stanowiskach, ale one były zlokalizowane na takich platformach na samym placu. No i teraz już Via Conciliazione idę. Słuchajcie, zawsze jak tu rozpoczynają się tu uroczystości, pojawia się bardzo dużo policji. Są karabinierzy. Kilka dni temu, kiedy byliśmy pierwszy raz na Zatybrzu, coś się w Rzymie działo, bo nagle wszystkie policje, a jest ich tutaj kilku, bo to ta municypalna, czyli ta samorządowa, karabinierzy, wszyscy zostali wysłani w teren i było ich bardzo dużo. Rzecz charakterystyczna, tutaj nikogo nie razi to, że ulicę patroluje również wojsko. Wojsko obstawia ambasady, te duże ośrodki kultury, też synagogę, która znajduje się w Rzymie.
O, tutaj proszę bardzo, widzicie? Wojsko z długą, z krótką bronią, z bronią automatyczną. O, <laughs> i <laughs> robi deal. Piłka wpadła i teraz dillo. Ale są uśmiechnięci. Naprawdę nie ma napinki, słuchajcie. I ci policjanci też z życzliwością podchodzą. Nie te interweniują na zasadzie jakiejś takiej siły, pokazania siły państwa, tylko na zasadzie takiej siły, która dokonuje pokojowego rozwiązania projektu. Ale słuchajcie, naprawdę widziałem w Rzymie kiedyś zaczęto szukać tutaj i naprawdę zabrano się za tych wszystkich murzynów, którzy handlowali na bezczelnego już torebkami Gucci przed sklepem firmowym Gucci. I widziałem, jak człowiek z Policja de Finanza, samochód się zatrzymuje przy mnie. Myślałem, że to mnie chcą zgarnąć. Wyskakuje facet 2 metry wielki, bysior taki jak Muhammad Ali i biegnie za tymi murzynami i tam nie było, że z woli, jak kuna. Dopadł. Także to państwo funkcjonuje na tej zasadzie, że kiedy nie potrzebuje, to nie wchodzi agresywnie, ale widać po nich, że w momencie jak ktoś przegnie, no to nie ma zmiłuj się. Jest pewna taka granica, którą jak się przekroczy, no to możesz mieć pretensje tylko i wyłącznie do siebie. Dobrze, kochani, docieram do placu Świętego Piotra. Zgubiłem gdzieś moich znajomych. Zaraz rozpocznie się modlitwa Anioł Pański. Pozdrawiam z Watykanu.